Siema. Dzisiaj gruby opening, pojemnik z autografem Luminosity Gaming. Kontynuuj, będziemy tą właśnie kapsułeczkę otwierać. Ona jest za kwotę 44 zł w tym momencie, więc dość droga. Więc dość droga. Zostaw łapeczkę w górę, pamiętaj o subskrypcji kanału, ale zanim opening, to strona g4skins, strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Jeśli masz ochotę, wpisz tutaj kod promocyjny Santi7, z którym dostaniesz plus 5% do każdego depozytu, darmową skrzyneczkę Milspec na start dla nowych użytkowników i mam nadzieję, że fajne szczęście przy okazji, doładowując portfel skinami. Nie ma w tym momencie żadnej prowizji względem Steama, ceny są praktycznie identyczne co do Steama, plus dostajesz jeszcze ten bonus do wpłaty, więc spoko opcja. Na stronie masz w tym momencie event, normalne otwieranie skrzynek na bitwach z botami albo z innymi graczami, kontrakt i oczywiście tryb kontrol. Również jest sklep. Także takie rzeczy. Pamiętaj, że strona jest przeznaczona oczywiście dla osób pełnoletnich, a my przechodzimy do openingu. Ogólnie to jest ta kapsuła. Takie są autografy w niej. To kosztuje 9,30 dolara, to 9,40, to 10,70, to 11. No i Fallen, nie? Fallen jest za 14. Najlepiej byłoby Fallena trafić. Zapychacze najpierw, czyli Paryż. Ostatnio te zapychacze, powiem wam, że fajnie oddały na openingu, nie powiem, że nie. Glitter w pierwszej kapsułce. No way. Tylko straciliśmy 80-90% wartości kapsułki, więc to w sumie spoko. I leci oczywiście Blast TV, a było tam Mouse Gold obok niedaleko. No okej. I ostatni zapychacz. Face zwykłe, czyli jeden glitter wskazuje na powodzenie w głównym otwarciu. Gdzie ona jest, ta skrzynia? O, tu. O. No i Fallen by był, nie? Gitem. Sztywniakiem byłby. Takim sztywnym gitem z bloków. Weź daj, ok. Tu jakieś, co tu jest? To oni takie logo mieli, czy to jest takie niedociągnięcie? Widzicie ten niebieski tutaj kolor? Czemu tak się tutaj dzieje? Dobra, no nieważne, nie? Fajny Fallen. 3, 2, 1 i go, go, go Power Rangers. Go. Daj Fallena, daj Fallena, please, please, please. Coldzera, no jakby okej. Ile to kosztuje? Przejdźmy od razu na Steama, żeby sobie sprawdzić to i owo. Ekwipunek. 43 zł, no czyli w sumie na zero wyszliśmy z tego openingu, więc nie jest najgorzej, ale emocje były co niemiara, nie? To jest ta naklejka za 10,70. No to spoko w miarę, nie? Najważniejsze, że nie jakiś bolec albo stal. No. To tyle na dziś ogółem. Dzięki za oglądanie dla ciebie. Zostaw łapeczkę dla mnie. Ok? Ok. To na razie. Siema.